W piątek po godzinie szesnastej radni Sejmiku i zarząd województwa spotkali się na dokończeniu sesji. Rozpoczęto zgodnie z zapowiedziami sprawą kontrowersyjnego podziału rewirów obsługiwanych przez firmy zajmujące się wywozem śmieci.
Mam wrażenie, że chce się tutaj wprowadzić poza dyskusją w komisjach, poza jakimikolwiek innymi rzeczami, chce się wprowadzić jakieś uchwały, nie wiadomo tak do końca z jakiego powodu. Dlatego ja stawiam wniosek, abyśmy dzisiaj procedowali zgodnie z porządkiem obrad.
Marszałek województwa Olgierd Geblewicz stwierdził, że jeśli nie ma pilnej potrzeby przyjmowania tej sprawy, może ona zostać odsunięta w czasie. Prawdopodobnie temat odpadów wróci ponownie na sesji lipcowej.
Jeżeli nie ma woli politycznej, żeby tą sprawą się zajmować, ja w takim razie wycofuję, wycofuję, proszę panie przewodniczący o wycofanie tych dwóch wniosków formalnych. Będziemy się nimi zajmować przy, kiedy następnym razem zbierze się Sejmik.
Prawdziwa polityczna batalia odbyła się jednak później za sprawą wniosku Jarosława Łojko z Platformy Obywatelskiej.
Chciałbym złożyć wniosek formalny o zmianę w porządku obrad i uwzględnienie w porządku obrad zmiany w komisjach stałych. Zmiany będą dotyczyły komisji, komisji, komisji rewizyjnej, Komisji Rolnictwa, Komisji Promocji Współpracy Międzynarodowej, Zdrowia, Opieki Społecznej.
Sejmowa opozycja była oburzona postępowaniem P O, bo dotychczas skład komisji ustalały wspólnie wszystkie kluby. Paweł Mucha z PiS apelował więc, by nie łamano tej niepisanej zasady obowiązującej pomiędzy politykami. Według opozycji zagrożeń jest więcej. Platforma Obywatelska zajmowałaby pięć na dziewięć miejsc w komisji rewizyjnej. Według polityków więc rządzący kontrolowaliby rządzących.
Ze zdumieniem przyjmuję tę inicjatywę. Uważam, że tak nie należy postępować, jak postępuje Klub Radnych Platformy Obywatelskiej, że wprowadza się zmiany, czy próbuje się wprowadzić tego rodzaju zmiany, co jest w moim przekonaniu wbrew też dobrym obyczajom, które były na tej sali, że kwestie składów osobowych komisji, które nie powinny budzić sporów, są wcześniej konsultowane, uzgadniane.
Radni do sprawy wrócą na kolejnej sesji.